Małżeństwo w Kościele jest sakramentem, a to oznacza, że jest chronione przez samego Pana Boga, bo sakramentu nikt nie daje, jak tylko sam Bóg. Sakrament to oczywiście łaska od Boga, łaska, w której człowiek ma uczestniczyć po to, aby wypełniać określone zadania, które są mu powierzone. Przede wszystkim wszystko zaczyna się od wspólnoty, bo małżeństwo to przymierze dwojga ludzi, którzy wspólnie razem zaczynają nowe życie, które będzie trwało zawsze, bo jeśli jest sakramentem, to nie ustaje. Okazuje się, że miłość nie można zamknąć w jednym zdaniu, w jakimś jednym określeniu, ale trzeba używać sporo słów, aby człowiek potrafił zgłębić do końca to, co zostało przekazane. I się okazuje, że tylko miłość trwa wiecznie, natomiast wszystko inne ustaje. Spodobało się Panu Bogu, aby szczególnie w przymierzu małżeńskim mówić o miłości. I oczywiście życzyć tej miłości, jedynej prawdziwej. Musi być miłość. Dlatego też dzisiaj jesteśmy świadkami tej miłości, bo przychodzimy na wielką uroczystość, kiedy to dwoje nowożeńców będą przyrzekać sobie wobec Boga i nas miłość jedyną i niepowtarzalną. I to jest najpiękniejsza chwila, szczególnie w ich życiu, którą trzeba nosić w sercu i pielęgnować, aby zawsze ona trwała. Tak jak chwilą, która będzie trwać zawsze, będzie kiedyś niebo, gdzie nic nie będzie się zmieniać, bo będzie szczęście bez końca. Każdego dnia i tą chwilą szczególnie żyć, postępować, tworzyć wspólnotę, aby patrzeć ciągle w tym samym jednym kierunku, bo na tym miłość małżeńska ma polegać, gdzie człowiek wspólnie razem z drugą osobą patrzy w tym samym kierunku.
Ja, Łukasz, biorę Ciebie, Julito, za żonę
Ja, Julita, biorę Ciebie, Łukaszu, za męża
i ślubuję Ci miłość, wierność
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
A życzę wam, drodzy młodzi, aby ten złoty róg miłości ciągle dawał wspaniały dźwięk w waszym życiu, aby ciągle brzmiał i to jak najmocniej, jak najgoręcej, aby tej miłości nigdy nie zabrakło. Miłości, o którą dzisiaj modli się z wami święty Paweł Apostoł i przekazuje on wam te życzenia. Niech wam Bóg błogosławi. Szczęść Boże.